Siema, siema, z tej strony Xero i jest ze mną Xendu, przywitaj się.
Siema.
I będziemy sobie grać na The Wallsach, więc teraz robię cięcie i widzimy się, jak gra się rozpocznie, cześć. Siema, już startujemy, gra się rozpoczyna, jesteśmy w drużynie żółtych. Okej.
<laughs> To ja ścinam drzewo.
Okej. <clears throat> Ogólnie my tutaj jakoś ostro nie gramy na takich grach, więc jesteśmy tutaj początkującymi uczestnikami naszej <laughs> gry. Tak. Nie mam żadnych monet, chyba za monety można dokupić jakieś przedmioty, ale jesteśmy pierwszy raz.
Widać, że grałeś tutaj.
<laughs>
Wiesz, że są monety.
Ha, no, bo nie widać. Okej. Tak, rąbiemy drewno.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj za tobą. O, dobra.
O, to chodź mi wykop.
Ej, skrzynka, siema, siema. Nie, nic nie ma, dobra. Ogólnie nie wiem, jak tu dropią surowce.
No, musimy jaskinię znaleźć, nie? No.
Albo się wkopać. Dobra.
Walić wkopywanie.
Sklep.
Ja mam arbuzy.
O, ja też. No, tak jak mówiłem, za te monety można sobie kupić. Dobrze mówiłem.
Dobra, mam 19. Tu jest jakaś ten... Jaskinia. Dobra, tu się wkopuję.
Chyba z ród to dropi, coś mi się tak zdaje.
Dasz mi 3 kamienia?
Aha, o, ze stone'a wypada, nice.
Dasz mi 3 kamienia?
No. A nie dostałeś, aha.
To weź daj.
LOL! Ej, fajnie tu się będzie grać, bo ten jest za friko. Dużo żelaza jest. Jest coś jak stone? <laughs>
Nie ma.
Dobra. To w takim razie easy, easy. Więc
Trafiłem na węgiel.
nice. Jestem ciekawy, czy uda się nam zrobić teksowego seta. Chyba.
A my mamy tutaj 13 minut na kopanie.
No.
Dobra. Długo.
I albo możemy kogoś zaatakować, albo sobie jakiś domek robimy, wieżyczkę, co nie?
Atakujemy, nie?
Okej.
A gdzie jest środek w ogóle?
Nie wiem.
Bo na środku są skrzynki chyba, nie?
Napiszcie mi w komentarzach, czy nagrywać na shaderkach, czy nie.
Tu gdzieś jest środek.
Wow, co? Ej, fajne! Kopię sobie nagle skrzynka przed buzią mi się pojawia i ten. Lol.
Skrzynki?
No, jakieś skrzynki z itemami, nice.
Jakie masz itemy?
A nie, jakieś tam badziewie. Jakieś pochodnie czerwone, a to TNT, żeby pewnie. Bo tu wiesz, skill się zbytnio nie liczy, tylko wiesz, jakieś VIPy i w ogóle. Czy VIPy to może nie tak bardzo, ale...
A jak? A skrzynka. A 3 żelaza.
Nie mogę ci wziąć, serio.
Ej, fajne, fajne, fajnie.
Zrobię sobie kilo żelazny, może diaksy.
Ja już mam 10 żelaza. Chyba piecyk też jest publiczny, więc...
Ja 6. To weź połóż, to ja zobaczę.
Crafting należy do co? Nie ma łatwo, trzeba samemu robić.
Złoto mam. Zakup to sobie za dostawę tutaj te monety.
Kurde, ja muszę sobie teraz szybko coś ogarnąć. Dobra, przetapiamy żelazo, ja sobie trochę miejsce na dysku ogarnę, bo nie miło by było, jakby się to skończyło. Miejsce.
No i ksera nieprzygotowane.
Sorry. <clears throat> Dobra, więc już mam 350 giga na nagrywanie. Ej, ty bo mi chciał TNT wysadzić, ale też się nie da.
Ja raz chyba chciałem lawą zalać na jakiś tych. A nie mogłem lawą zalewać.
Ej, nie, no, tak, złotem mnie kobluje. Co się dzieje na pomoc.
Ja mam 3 złota zrobię. Mogę sobie zrobić 5 refilów.
<laughs> Z 3 złota? A tu się tak robi refi...
Nie.
Co?
Nie. <laughs> Mam 5 jabłek.
Aha. Dobra, więc kopiemy stone'a, standardowa rzecz.
Te emocje.
No. Zostało 10 minut do końca, więc jak na razie musimy sobie tego secika ogarnąć. Jestem ciekawy, ile to diaksów wydropi, czy na mieczyk starczy, czy na więcej.
Nie wiem, mi złoto dropi, nie?
A diaksa nie masz? Ej, stejki mi dało za friko wcześniej, nice.
Bo to daje.
Możemy sobie kupić TNT, koksa, żelazny set, łuk, strzały. Nice, fajne rzeczy można kupić.
No skąd tam ona? Aha, pewnie z zabicia.
No, za zabicie pewnie z 10 może się dostanie.
Set tylko jest taki przydatny, ale koksa bez sensu.
Znaczy koksa to widziałem, że jak Cytrus coś nagrywał, to jadł, ale on przed walką. <laughs>
No bo poliżysz od razu.
No.
Ale tym. Jeśli musiał, on cię walnie raz, a ty jesteś koksa.
No. Tylko kurde musimy uważać, bo ten lawa jest.
Będą cię fokusować, nie?
No, pewnie tak.
O, skrzynka, ma 3 żelaza. I steak.
Musimy potem jeszcze... O, skrzynkę, musimy enchant wyczaić. O, TNT.
Ja już mam 2.
Ja też. Dobra.
Dobra.
Jak robimy domek w górze, czy idziemy się klepać?
Jak zrobimy sobie domek w górze, to myślę, że odcinek będzie trwał pół godziny. A jak...
To co?
Dobra, to chodź w górze się skampimy. Tylko że nie wiem, czy będziemy jakieś szanse, bo VIPy są.
A co VIPy mają?
No właśnie nie wiem, albo pewnie jakieś monety mają czy coś. A z monet tworzą sobie.
Paw tutaj na kanał wbił.
Okej, jakby coś to spaw nagrywamy.
A jest wyciszony w ogóle tak, że nic nie słyszy. Kompas co?
<laughs> Napisał.
I D, I, o ta.
No właśnie, <laughs> miałem to powiedzieć. Dobra, więc ja sobie przepalę żelazo, ponieważ czas już na to.
O, ja też to przepalę właśnie.
No.
Który to mój crafting?
Prywatny.
Że... Jakie to jest głupie.
No. Ale wiesz, żeby ci nie zniszczyli, pewnie o to chodzi.
Możesz otwierać, czy nie? Te piecyki.
Chyba nie. Nie, nie. O nie, jeden mogę.
A który możesz?
Tego nie mogę tutaj, o. Tego nie mogę.
Jakie gówno.
No. O, skrzyneczka, o, żelazo, śnieżki, nice, mam śnieżki.
A ja mam łuk.
I fajne, że jak sobie weźmiesz ten, zniszczysz skrzynkę, znaczy jak sobie weźmiesz item ze skrzynki, o znowu. Że jak weźmiesz sobie itemy ze skrzynki, to od razu znika, zarąbiste.
No to by nie wziąłeś wszystkich tutaj.
Aha. Trudno. <clears throat> Masz to 5 jabłek?
Mhm.
Dasz mi zaraz coś?
Mogę dać.
O nie, ja mam jabłka. Dobra, nie chcę. O, ktoś mi coś na Skype'ie pisze. Aha, dobra. Dobra, zostało jeszcze 6 minut, więc tutaj musimy ostro kopać, żeby mieć to żelazo i musimy jeszcze...
Ja już mam żelazo.
No ja też w miarę mam, ale ten... Kurde, ale bez mieczyka diaksowego, no... Ej, nawet bez przepalonego żelaza będę miał. Chyba.
Ale na środku będziesz miał chyba, nie?
No, bo ze skrzynek mam dużo żelaza, co nie?
Ale na środku będą diaksy, nie?
A, no, może.
No to idziemy na środek, czy nie?
No idziemy chyba na środek zoramy, albo chodź... Kurde, ktoś się u mnie tucze, żal. Zrobimy sobie domek, jakąś wieżę.
No.
O kurde. Dobra, zrobimy sobie wieżę i pójdziemy tam na środek, jak będzie czas.
Dobra, ja już nie kopię.
Dobra, ja już mam na całego seta, więc spoko.
A ile masz kobla?
3 staki.
Raz, dwa, trzy, cztery. A mam prawie 5.
Jak wiercą, <laughs> sorry. Będę musiał jakoś to wyciąć czy coś. To się wytnie.
To idź do niej, powiedz, nie wierćcie, bo nagrywam.
Nie mam teksturki w mieczu, żal.
Jak ty już masz seta żelaznego zrobionego?
No bo ze skrzynek mi dropiło. No niestety przyszedł taki czas, że ktoś u mnie musi wiercić. Co prawda nie jest to u mnie, ale u mojej sąsiadki, więc oczywiście mam farta, bo jako już że zacząłem nagrywać mój pierwszy odcinek z minigamesów, to ktoś zaczął wiercić, więc okej.
To idź do niej, powiedzieć, nagrywam. Możecie wiercić za 30 minut.
<clears throat>
I bez sensu robić tę wieżyczkę.
To nie wiem, możemy iść potem.
Nas jest 4, zielonych 5, czerwonych też trochę.
No, mało osób będzie.
No właśnie.
No, nikt nie wierci. Aha, jednak.
I czemu nie mogę tych jabłek? Wziąłem.
Ej, ja złoto przepalam, siema, siema. <clears throat>
Bez sensu za mało typa, żeby takie coś robić.
No. Nie, bo ja myślałem, że to będzie ten 100 osób, a to jednak nie. To nie to. <clears throat> Ej, prawie by mi na koksa wystarczyło, jakbym miał jeszcze... Nie no, jednak nie, ale...
Mam 21 złota.
Ja podobnie. Bo będę musiał timelapsa z tego zrobić, bo to wkurza, ktoś wierci za ścianą.
No wiaderko sobie zrobię jeszcze.
Lol, fajna ta mapa, fajnie wygląda. Ej, pod tych drzewach możemy się kampić. Ej, gdzie tu jest enchant?
Idziemy się.
Coś może?
To typa musisz jakiegoś.
O, ktoś się właśnie zapytał. Lol, żelazo sobie przepala.
Ją mamy. Patrz, wyrzucę mu.
Nie przydałoby się to zenchantować, ponieważ bez enchantu tutaj słabo będzie. Szukaj enchantu.
Chyba nikt nie ma.
Może na mapie gdzieś stoi sobie.
Na środku.
Huh.
Pewnie. A jak pewnie na mapie, to już ktoś wziął i wiesz.
No.
Ale nie na środku mapy, no. A to jest enchant chyba. Biblioteczki były. Tu gdzie ty jesteś?
Gdzie?
O to.
O, nice. Jaki ja dobry. Sharpness 1. So nice.
Prot 1, prot 1.
Prot 1. Projektile. Mogę mi feterki też bić.
Może teraz pierwszego poziomu. O, jest pierwszy. Cały set prot 1. A knockback 1, mieczyk, Boże.
O, cały set prot 1 oprócz tego. Butów. O, to sobie może skraftuję. Kto ma enchant? Napisz, że na środku jest. O. Limit zabezpieczeń wykorzystany. Zakup rangę VIP, aby pozbyć się limitu. Co?
Jakiego limitu? A żeby...
No bo... No aha, no tak, żeby zabezpieczyć tam coś.
Właśnie.
Ej, bo zaraz startujemy, to ja sobie szybko nowe buty zrobię.
O! Jeszcze chwilę.
Właśnie. O kurde, złota nie wziąłem. O, dobra.
Jeszcze 3 złote, żeby mi się przepaliły.
Okej.
Jedno złoto.
Mam full seta, więc cały set prot 1, mieczyk sharpness 1.
Bierz złoto szybko.
<clears throat> No, idę, idę, idę. Ej.
Dobra, mam 2 refile.
Ja nie umiem tego tak, żeby mi się tak równo wystakowało, żebym nie musiał craftować i wkładać tego. Nie umiem tego zrobić, nie wiem czemu.
11. Kurde, tu już jest pełno czerwonych. W środku dwóch.
O, gdzie jesteś?
To jest... Klepie typa.
O nie, ty do mnie biegnie. A ja lagi mam.
Dobra, sklepałem.
Tylko nie dodaj od razu. Już lepiej zorać. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
O fuck, o fuck. Tam ile czerwony.
Kolejnego zabiłem. Gdzie jesteś, Sara?
Tutaj koło jaskini naszej. O, widzę cię, dobra.
Chodź.
Stawiam sobie refila, żeby mieć to 2 HP. Typo bez tego.
Dawaj tego. Kilaurę ma.
Nice.
Chodź tutaj na środek. Ale lagi miałem.
Xendu killer, już 3 kille.
Chodź tego, dawaj tego. Ale lagi.
Ej, lagi ma. Ej nie, jeszcze gdzieś wpadłem do dziury.
On też padł.
No, no, no. Lo!
Nice.
Ile to bierze? Ej, dobre, to TNT 5 HP mi wzięło.
Co bierze?
Ej.
Wziąłem sobie TNT na pasek.
Jak możesz, to sprawdź, czy to nikt nie idzie, bo ja mam mało HP, jak ktoś to refa sobie opylę.
Dobra, oni są na środku. Chyba.
Okay.
Jaki mieli mieczyk? Czekaj. Czego nie masz prot 1?
Wszystko, wszystko już mam.
Jest na środku. Ale kurde, ich jest.
Gdzie?
Zaskoczył jeden. Dawaj go.
O kurde, o kurde.
Kurde.
O kurde! Ej, oraj.
Diaksowy miecz ma. Dawaj go sklepiemy. Mam pół HP, a refill już nie mam. Dawaj go, kser.
O kurde!
Wiesz, że tylko my jesteśmy?
O lo.
Chodź gdzieś do góry. Chodź za mną.
O, <laughs> i chyba to przegramy. Ponieważ oni mają tak sobie mieczyki, a my nie.
Albo chodź na naszego to.
Nie, jeszcze jest ten jeden typ od nas. Dobra. Mam nadzieję, że to wygramy. Lol, potem będzie deathmatch, przydałoby się coś diaksowego ogarnąć.
Jaki deathmatch?
No bo ten, jak się nikt nie zabije za 5 minut, to tepa wszystkich.
Za ile? Aha, to musimy walczyć. Nie chciałem do góry jakoś wbić sobie.
Kurde. Znaczy się, jakby oni się ogólnie rozdzielili, to byśmy mieli większe szanse, żeby tutaj kogoś sklepać.
Czekaj, półpłytkę zrobię.
<laughs> Nóżki.
Czekaj. I weź tu stój. TNT.
Ej, typo, typo, typo. Dwa typy tam są.
Kurde, jak ty... A ty TNT samo się rozwala.
Ej, dobra. Tam są dwa... O.
Dobra, tu jest jeden gdzieś. Nie, też dwóch. Czekaj, jakie oni mają sety. Czekaj, im TNT podłożę.
Tylko uważaj, żeby nie zginąć. Ja już...
Jeden już obity. Klepie się. Jeden zginął.
Nice! 5-5K zrobiłeś.
Ace. A strzelają z góry.
Ej, dobra, mamy... O kur... typo bez seta, co?
Chodź po niego.
Tylko wiesz, uważaj, bo on może mieć EQ i poty. Bo coś słyszałem.
Tutaj techniki Steve'ów.
Jest ten. Instant healtha, biorę.
Zabiłeś. Co? 6K? Nie.
Regeneracja dwójka na 16. Chodź na dół.
Ej, typo na dole.
Ej, typy są! Chodź do mnie, chodź do mnie.
Jestem na domku. O fuck.
Ej, rzucam regenerację se. Będę się z nim klepać. Chodź. Ile mi to HP zabiera?
O kurde, chyba zdedasz.
Kurde, podpalę.
Ej, obiłem go bardzo. Dwa razy go hitłem i to... O lol, fajerka ma.
W łuku, o Boże. Oraż?
O fuck, o fuck. Spunczował mnie, that punch skill. Ej, tak ogarniasz teraz tak się punchować i tak dostajemy bana za cheaty?
Kurde, gonią mnie.
Dasz radę?
Tak.
Dobra, chodź.
Kurde, spadłem na linię.
O.
Ich jest trzech.
O lol.
Mam 3 HP.
Kurde, nie dadaj. Chodź, dawaj, dawaj, dawaj. I TNT. A, to się automatycznie podpala, dobra.
Tak.
Chodź, oramy. Lol, po co pochodnie? <clears throat>
Jesteśmy 2 na 3. Jeden nie ma seta enchantowanego.
Ja jeszcze 2 HP.
Ej, nas goni bez enchantu. Ej, dedam. Dawaj go. Weź go zjedź. Wiem, steaka i ci pomogą.
Co koksa opylił?
Nie, on refileje. Dobra, nice.
O, nice. Dobra, ej, diaks, diaks, diaks. Ej, tam jest ten typo, o kurde. Refile. Dużo refili.
Masz dużo strzał?
5 refili. Nice.
Daj mi trochę. Czekaj, strzały zbieram wszystkie.
Masz 2. Strzał. Nie mam chyba. Nie.
Czekaj, biorę wszystkie strzały.
Ramy 2 vs 2, tutaj ładna ustaweczka. O, diaksik jest. Tylko nie wiem, czy na... O.
Ej, trzeba ich zabić, bo my na deathmatchu padniemy przecież. Oni się do góry wspinają.
Czy się z gardą byśmy może to... Ej, chodź z dachu, chodź tu się podsadzimy, żeby nas nie zauważyli. Tylko, dobra.
Czekaj, ja z łuku do niego strzelam.
Ej, nie widział mnie?
Nie wiem.
Czekaj, ja kreta zrobię. Jeśli chwila przed walką.
Ej, syp! Kurde. Wpadłem w dziurę.
O.
Dziurę.
Dobra, jestem sam na dwóch.
Można oglądać?
Przegram to, ale idę.
Nice! Nie, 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 nie.
Wkopałem?
2 HP. Nie, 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 zginąłem. Dobra. Więc ta walka była tutaj bardzo wyrównana. Nie no, żartuję, nie była wyrównana, ale my w dwójkę tutaj zabiliśmy chyba 8 osób, tak? Xendu ile zrobiłeś? Zabiłeś chyba.
6 chyba.
No, Xendu zabił 6 typach, ja chyba 3. No, piszę nawet, co nie? Widzisz to?
Gdzie? No 6.
No, więc myślimy, że odcinek się w miarę spodobał. Sorry za tego timelapsa. Chyba że nie będzie timelapse, to wtedy będzie ten słuchać wiertarka, ale trudno, zobaczy się. Jeśli chcecie na następny odcinek, to możecie zostawić ocenę pozytywną i napiszcie, co tam chcecie dalej widzieć, z kim, gdzie i co. To cześć, pożegnaj się.
No siema.